Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Czujnik poziomu oleju w Dacia Sandero trzecim z lat 2020 do 2023 to kluczowy element diagnostyki układu smarowania. Jego uszkodzenie może prowadzić do fałszywych informacji na ekranie, co zagraża bezpieczeństwu jazdy. Symptomy problemu obejmują migające wskaźniki lub nagle pojawiające się komunikaty o niskim poziomie oleju. Aby wymienić element, potrzebne są klucze imbusowe, ręczniki techniczne oraz nowy czujnik. Zacznij od odłączenia akumulatora, aby uniknąć uszkodzenia elektroniki. Następnie odszukaj czujnik w komorze silnika, znajduje się w pobliżu pompki oleju, zazwyczaj przy bocznej ścianie skrzyni. Odkręć zacisk przyłącza elektrycznego, a następnie użyj klucza imbusowego do odkręcenia elementu. Uwaga! Przed usuwaniem zabezpiecz miejsce, aby uniknąć przemieszczenia rurki hydraulicznej. Wstaw nowy czujnik, dokręcając go ręcznie, a następnie załóż złącze elektryczne. Po włożeniu akumulatora sprawdź działanie za pomocą diagnostyki autodiagnostycznej. Czujnik można zamówić online w hurtowcach motoryzacyjnych lub specjalistycznych sklepach. Upewnij się, że model jest kompatybilny z Twoim rokiem produkcji. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.